Szanowni mili widzowie, dzisiaj jesteśmy w Warnie przy Pływien Kompleks Primorski, czyli basen nad Morzem Czarnym. Jest piękny. Koszt tego basenu to jest 4 lewa. Mnożymy to na chwilę obecną przez 2,20 za 45 minut. I proszę zobaczyć, jaki on jest fajny, jakie są skocznie tutaj. A tuż za tym basenem jest Morze Czarne. W cenie biletu mamy ręcznik, czepek i okulary, jeżeli dobrze panią z kasy zrozumiałem. Jest ratownik, proszę zobaczyć. Basen jest obecnie pusty, ponieważ wszyscy są nad morzem. I co pani powiedziała ważnego, że z tych skoczni to można korzystać tylko z trenerem. Naprawdę bardzo fajny. Został wyremontowany w 2006 roku i był na bazie starego komunistycznego basenu. Czyli w zasadzie wszystko jest bardzo podobnie, aczkolwiek odnowione. Proszę zobaczyć, tutaj jest troszkę więcej ludzi, a tam dalej Morze Czarne. Mam nadzieję, że materiał odrobinkę Państwa zainteresował i serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.